Dziś witamy z Warszawy. Tu spotkali się wolontariusze wszystkich diecezji, które przygotowują się na przyjęcie pielgrzymów w tygodniu poprzedzającym Światowe Dni Młodzieży w Krakowie.
Przyjechali z całej Polski, aby dzielić się swoimi pomysłami. W siedzibie Konferencji Episkopatu Polski młodzi dyskutowali o stanie przygotowań do dni w diecezjach i spotkania w Krakowie. A jest o czym mówić, bo choć diecezje mogą przyjąć prawie dwieście osiemdziesiąt tysięcy osób, w niektórych już dziś wszystkie miejsca są zajęte.
My już nie przyjmujemy, ale raczej oddajemy. Jeśli ktoś będzie jeszcze chciał ze świata przyjechać właśnie do nas, my odeślemy do innych.
Singapur, Wenezuela, Kanada, Holandia, Zimbabwe, Tanzania to tylko niektóre z wielu krajów, w których gościć będziemy w rodzinach naszej archidiecezji.
Diecezjalne centra prowadzą także zapisy uczestników z Polski, którzy pojadą do Krakowa. Chętnych nie brakuje. Nie brak też pomysłów na to, jak dobrze przygotować się do przyszłorocznego spotkania.
Kolejne wielkie wydarzenie to peregrynacja relikwii świętego Jana Pawła drugiego i Noc Świętych, która odbędzie się w łódzkiej archikatedrze.
Przyjmujemy zgłoszenia do marca dwa tysiące szesnastego roku. Nie wyobrażamy sobie, żeby Polacy w Światowych Dniach Młodzieży uczestniczyli w mniejszej liczbie niż goście, którzy przyjadą.
A ilu ich przyjedzie, to okaże się w listopadzie. Wtedy w Krakowie spotkają się delegaci z ponad stu krajów. Będzie więc okazja, by skonfrontować ofertę diecezji z oczekiwaniami tych, których będą gościć.
Do spotkania przygotowuje się też Franciszek. Co roku od trzydziestu lat papieże piszą do młodych specjalne listy, a w orędziu na Światowe Dni Młodzieży nie brakuje osobistych wspomnień Franciszka z młodości.
Ojciec Święty przywołał jedną ze spowiedzi, która mocno wpłynęła na jego życie i zachęcał młodych ludzi, by nie bali się tego sakramentu.
Mimo że my szukamy Boga, to On znajduje nas wcześniej. Zanim my zrobimy ten krok, to On już jest przy nas. To jest takie dla mnie najważniejsze chyba zdanie z tego orędzia.
Tekst ogłoszono tego samego dnia w krakowskiej kurii oraz siedzibie Konferencji Episkopatu Polski w Warszawie. Franciszek proponuje w nim także, by młodzi praktycznie wykorzystali zbliżający się jubileusz miłosierdzia.
Powiedział, że w dwa tysiące szesnastym roku, w tych siedmiu miesiącach, warto, żeby każda z młodych osób zrobiła coś dobrego dla, dla innych względem duszy i względem ciała.
Bo to jeden z najlepszych sposobów na trening przed S D M, na ostatniej prostej. Dobrym sposobem na przygotowanie jest też modlitwa uwielbienia. Wiedzą to uczestnicy koncertu w podkrakowskim Zabierzowie, którym radosnego nastroju nie zepsuł nawet ulewny deszcz.
Dużo osób od nas było właśnie w Łagiewnikach, gdy papież Franciszek ogłaszał o Światowych Dniach Młodzieży w Krakowie. Bardzo się z tego cieszyliśmy.
Bo będę mogła spotkać ludzi z całego świata, którzy kochają Jezusa, tak samo jak ja, i wielbią Go Cały czas, nie tylko od święta.
A takie radosne uwielbienie w obecności symboli S D M i w towarzystwie gwiazd chrześcijańskiej muzyki to świetna zachęta do udziału dla niezdecydowanych. Na oryginalny pomysł wpadli młodzi z diecezji kieleckiej. W ramach przygotowań do S D M postanowili zbierać klucze.
Niepotrzebne, stare, takie, które ktoś zostawił, w, ma gdzieś tam na strychu zalegają, kłódki, różne tego typu rzeczy.
Pieniądze ze sprzedaży metalu zostaną przeznaczone na wsparcie finansowe osób, których nie stać, by przyjechać na S D M. Jak widać, młodzi z Tumlina znaleźli już klucz do ludzkich serc.